Cześć, witajcie w kolejnym denku na kanale. Dzisiaj, tak jak przed chwilą powiedziałam, będziemy oglądać kosmetyki, które zużyłam w ostatnich miesiącach, bo ostatnie denko było ponad miesiąc temu, tak mi się wydaje. I w tym czasie akurat wykończyły mi się 4 produkty, 4 rzeczy, które służą mi do mycia buzi, więc będą właśnie takie less waste, zero waste rzeczy do mycia buzi, również do włosów i nie tylko. Chciałabym jeszcze podziękować Wam za udział w ankiecie, którą zamieściłam na karcie społeczności u siebie. Jeśli jej nie widzieliście, to Was serdecznie zapraszam. Tam pytam Was, co lubicie oglądać na kanale, bo właśnie teraz tak wiecie, planuję, co nagrywać i tak dalej i pomyślałam, że może chcecie coś specjalnie, żebym przygotowała. Nie przedłużając, przechodzimy do kosmetyków. Zostańcie do końca, bo na koniec powiem Wam o kodzie zniżkowym do wielorazówki. Już powiedziałam, ale więcej szczegółów będzie na końcu. A ostatnio zużyłam, nie do końca zużyłam, gąbeczkę konjac od Czarszki, a mówię, że nie zużyłam jej do końca, bo ona dalej jest, tylko po prostu te gąbeczki konjac mają taką swoją żywotność, no i jakby ja już jej używałam ponad 3 miesiące, więc to już starczy. Teraz może będę myła nią całe ciało, ale myślę, że prędzej po prostu zmywała jakieś uciążliwe albo ciężkie do zmycia maseczki. Kolejny kosmetyk, to może weźmiemy to. To jest mydło o zapachu herbaty. Bym powiedziała, że to taka herbata z cytryną była, tak mi się kojarzy. I to było mydło z firmy Friendly Soap. To są takie bardzo przyjazne środowisku, wegańskie kosmetyki, tak mi się wydaje. Może nie wszystkie, ale mydła na pewno są wegańskie. I ja swoje kupiłam u wielorazówki i bardzo jakby jest spoko mydłem do mycia ogólnie rąk czy całego ciała. Nie uczuliło mnie, nie wysuszyło jakoś szczególnie. Po prostu fajne mydło. I jeśli chodzi o jego żywotność, to myślę, że tak ponad miesiąc na umywalce u nas stało. Kolejne myjadło, a może od razu dwa pokażę. To po pierwsze balsam do mycia twarzy regulujący od Czarszki. On miał taki zapach takiego leku, jak kamfora. Nie wiem, czy Was mamy smarowały kiedyś na noc kamforą, tak wiecie, tutaj mnie smarowała mama i dalej się sama smaruje. Tak czy inaczej, mi ten zapach się jakby może niedobrze kojarzy, ale lubię ten zapach. I tym balsamem właśnie myłam buzię. Ostatnio był film na kanale o demakijażu zero waste, czy tam less waste, bardziej ekologicznym. Odsyłam Was tam, bo właśnie pokazywałam, jak myję takim regulującym balsamem, czy po prostu balsamem twarz. Jak jesteśmy przy czarszce, trudne do wymówienia, to mam jeszcze łagodzącą maskę do twarzy. I dlaczego mówię, że to jest produkt do mycia? Bo ja nią po prostu myłam twarz. Rzadko używałam jej jako maseczki, tylko wiecie, tak wysypywałam sobie tą maseczkę Rozrabiałam na dłoni z wodą i tak sobie myłam na przykład rano tylko nią właśnie buzię i fajnie mi się sprawdzała w momentach, kiedy moja skóra była dosyć podrażniona albo miałam dużo wyprysków, to ona tak właśnie fajnie ją łagodziła. I tak, to już jest chyba kolejne moje opakowanie, drugie albo trzecie tej maseczki, bardzo ją lubię i myślę, że jeszcze ją zamówię. Nie raz. Kolejna rzecz, która w końcu mi się skończyła, to szuszka, a dokładniej szampon do włosów. To chyba był twardy orzech. Tak, twardy orzech. To jest szampon, który ja zużywałam ponad 2 miesiące, myślę, że około 3 i to jest bardzo dobry szampon. Teraz przeszłam do szamponu z Naturologii i powiem Wam szczerze, że moje włosy chyba już nie lubią za bardzo tego szamponu. To znaczy na drugi dzień po myciu już są takie nijakie, a po tym szamponie spokojnie 2 dni mogłam nie myć włosów, więc wydaje mi się, że jednak teraz moje włosy zapałały ponowną miłością do szuszki i jeszcze na pewno nie raz będę jakieś szampony z tej firmy używać. Teraz zapraszam Was na taki mój ostatnio złoty gral, powiedzmy, a mianowicie Jardin krem roślinny na niedoskonałości. To jest takie małe opakowanie, ale wydaje mi się, że ten krem jest tylko w takim opakowaniu. Tak czy inaczej wystarczyło mi one na 2-3 miesiące, coś takiego, codziennego stosowania. Ten krem chyba można go używać, tak, nadaje się pod makijaż, ale powiem Wam, że ja jeżeli chodzi o stosowanie go pod makijaż, to nie do końca go lubiłam, bo moja skóra przetłuszczała się powiedzmy po jakichś 3 godzinach, więc nie do końca, ale na noc był to super krem. Jest to taki delikatnie nawilżający krem, który właśnie łagodzi stany zapalne, łagodzi jakiś wysyp, wypryski na buzi i bardzo mi pomógł w momentach, szczególnie takich, wiecie, przedmiesiączkowych. To rzeczywiście moja skóra była ukojona dzięki niemu. I tą firmę Jardin podpatrzyłam u Zuzi, którą podlinkuję tutaj niżej. Zuzia robi bardzo dużo wegańskich szczególnie filmów, ale nie tylko, więc serdecznie zapraszam. I ona właśnie polecała ten krem i jeszcze taki pod oczy, to właściwie chyba serum. I myślę, że ja też wypróbuję jeszcze jakieś inne kosmetyki z tej firmy, bo krem już drugi taki kupiłam ponownie. Żeby nie mówić tylko o takich kosmetykach, które możecie dostać w internecie, to pokażę Wam pastę z Tołpy, która jest w aluminium. I to jest w ogóle pasta, która jakby nie powstała z ekologicznych pobudek, takich wiecie, jakby modnych, tylko oni od lat już mają właśnie tą pastę na rynku i ona zawsze była w aluminiowej tubce, ponieważ takie aluminium jakby nie pozwala na dotarcie tylu bakterii, a raczej powietrza do środka tubki, no bo jakby jak się ściśnie, to już wiecie, nie odciśniecie, tak jak niektóre plastikowe tubki. I to jest całkiem przyjemna pasta, fajnie myje zęby, ona rzeczywiście jest bardziej do podrażnionych dziąseł, Wydaje mi się, że moje zęby generalnie są totalnie neutralne na te działanie różnych past. Dobrze myła, tyle mogę o niej powiedzieć. No i aluminium, więc super. Kolejny szampon tutaj mi się znalazł. 4 szpaki, szampon w kostce. Zawsze, może nie zawsze, ale prawie zawsze w denku jest ten szampon. Mikołaj go używa, bardzo go lubi. I ja w sumie też go całkiem lubię. Jeśli chodzi o moje włosy, to on dosyć mocno je czyści, myje. On jest dosyć taki mocno oczyszczający, ale jest okej. Jakby po nim na pewno muszę stosować odżywkę, bo czuję, że jak za długo go stosuję, to moje włosy już się robią po jakimś czasie przesuszone, ale tak ogólnie jest naprawdę spoko i też czasami go używam. W ręku mam kolejny dezodorant, który, tylko że powiedzmy wcześniejszy, pokazywałam w zeszłym denku. Wtedy miałam inny zapach i kupiłam sobie właśnie ponownie Brooklyn, kosmetyki z roślin, dezodorant w kremie. Tu jest węgiel i limonka, a tam chyba była lawenda, tak mi się wydaje. On generalnie pachniał bardzo podobnie, tak limonkowo, dezodorantowo, ale powiem Wam, że tamta wersja zapachowa fioletowa, zdaje mi się, że dłużej jej używałam. Tego tak ponad miesiąc i już mi się skończył, to znaczy został mi na jeszcze jeden raz, ale generalnie jestem troszkę zawiedziona. Nie wiem, czy ja nagle <laughs> zaczęłam po prostu więcej ze słoiczka wybierać, czy nie, ale jakoś tak na krótko mi starczył. Chociaż tutaj wiecie, jest tylko 30 ml, więc to też nie jest jakoś super dużo. Ale wydaje mi się, że tamten fioletowy miałam spokojnie ze 2 miesiące. Tak czy inaczej, myślę, że jeszcze do nich wrócę, bo one fajnie chronią mnie od takiego potu, powiedzmy, niestresowego. Więcej o dezodorantach w kremie mówiłam w filmie o dezodorantach w kremie, do którego Was zapraszam serdecznie. Tutaj mam coś, co jest nowym opakowaniem, ale to dlatego, że poprzednie z taką resztką tego żelu z Babo zostało u rodziców Mikołaja, żebym po prostu tam miała czym myć buzię, bo inaczej bym pewnie już tutaj przelała i tamtą butelkę tam zużyła jakoś inaczej albo wyrzuciła. A to jest delikatny żel do mycia twarzy, który też już pokazywałam i mówiłam o nim dużo dobrego. Jest naprawdę bardzo fajny do delikatnego mycia. Nie zmywa jakoś super makijażu, ale nie po to jest, jest po to, żeby dobrze po prostu umyć, domyć buzię. I na koniec kolejny kosmetyk, który kolejny raz pojawia się w denku, czyli Polny Warkocz, esencja kojąca. Teraz mam inną esencję z tej firmy, ale wydaje mi się, że jednak wrócę znowu do tej, ta kojąca najlepiej, tak mi się wydaje, działa na moją skórę. Tutaj wydaje mi się, że to jest inny korek, bo ja teraz, odkąd któryś z Was podpowiedział mi i napisał w komentarzu, Że można używać psiukadło po prostu do takiej szklanej buteleczki i się wtedy mniej produktu zużywa. To właśnie tak zaczęłam <laughs> korzystać z tych produktów i po prostu tą nakrętkę jakby przyczepiłam, żeby nie stało takie otwarte po prostu. To jest nakrętka od czegoś innego totalnie, bo tamtą chyba już wyrzuciłam. Tak czy inaczej właśnie protip, jak macie takie jakieś esencje czy toniki, które się wylewa na dłoń i tak wiecie, wklepuje w twarz, to możecie użyć jakiegokolwiek innego atomizera i sobie po prostu psikać i robić, wiecie, prysznic. U mnie to jest mocny prysznic nawet. Tak czy inaczej, super polecam. Na pewno jeszcze wrócę do tego kosmetyku. I takim oto sposobem wszystkie kosmetyki Wam już pokazałam. Nie wiem, czy jest tego dużo. Wydaje mi się, że nie, ale wydaje mi się, że rzeczywiście ostatnio użyłam akurat takie fajne kosmetyki, które lubię, więc to naprawdę są tacy moi ulubieńcy, powiedzmy. No, może nie tylko moi, moi i Mikołaja, ale tak, to są naprawdę kosmetyki, które jeszcze kupię, bo i szampony te z szuszki, i ten krem już mam kolejny, i czarszka też jakby super ekstra. No i cztery szpaki, czy właśnie ten dezodorant, czy żel, więc tak naprawdę to jest takie denko moich ulubieńców. Dajcie mi znać, czy ten film Wam się podobał, może chcecie polecić mi jakieś kosmetyki, na przykład, żebym je sprawdziła, bo ostatnio właśnie zaczęłam szukać jakichś ciekawych, nowych kosmetyków, nowych polskich marek, które tworzą jakieś fajne kosmetyki w duchu less waste, w duchu zero waste, więc może Wy mi coś polecicie. A ja jeszcze bym zapomniała, ale mam dla Was kod zniżkowy do sklepu Wielorazówka. Kilka kosmetyków z wielorazówki właśnie tutaj mam, więc jeżeli coś Wam się spodobało, to linki są na dole. A teraz macie 10% zniżki do wielorazówki z kodem rejestruje10. Kod na razie działa do odwołania. Zapraszam, polecam, jak będziecie chcieli zrobić jakieś zakupy takie kosmetyczne, czy bardziej woreczkowe, czy co tam jeszcze, bo teraz w tym sklepie jest naprawdę dużo rzeczy. I nawet są miody, nawet spożywcze, więc możecie zobaczyć. No i co? To już chyba koniec. Powiedziałam Wam o kodzie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!